Też lubicie sobie zapodać soczystą serię z RP-74M? Uważajcie jednak, bo jego 150 naboi w magazynku nie robi żadnego wrażenia na chociażby takim niby olbrzymie.
A co on jest, kurwa, Robocop?
Jak temu zaradzić? Najwyższy czas, abyście powiększyli swój magazynek. Dużą skrzynkę na amunicję do tego lekkiego karabinu maszynowego możecie znaleźć w lokacji o ciekawej nazwie PC Lustro, na zachód od bazy Malachit. Zacznijcie od wejścia na dach widocznego budynku. Wespnijcie się na murek i pobiegnijcie na sam koniec. Zerknijcie w dół, a zobaczycie torbę leżącą obok dwóch rur. Ostrożnie zeskoczcie na dół, tak aby nie spaść, a ta wielka skrzynka na amunicję będzie wasza.
<gasps> It's so big.
Teraz możecie do niej napchać nie 150, a aż 250 naboi. Z taką ilością możecie spokojnie porywać się na najgroźniejsze mutanty w zonie. Czyż dźwięk tego karabinu nie brzmi pięknie? Dajcie znać w komentarzach, czy już powiększyliście swój magazynek.